Tak, e, Wiolka powiedziała, że gada wszystko na ciebie, e, tak żebyś musiał się jakoś ustosunkować do tego, e, bo wszystko leci, leci na ciebie. Wiolka, weź mu powiedz, co chciałaś powiedzieć.
Kurwa, skończysz w pierdlu, kurwo jebana.
A co będzie dalej?
Kamerzysta mówił, że to jest darmowe promo przed więzieniem, ponieważ miał taki projekt, że zbudował sobie w Poznaniu kontener, w którym jest studio filmowe więzienia i chciał zrobić live'a. Za każdą minutę ludzie muszą wpaść, żeby siedział w więzieniu. I wyliczył sobie, że przez rok zarobi chyba piętnaście milionów.
Czekaj, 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 moment, żebym ja to dobrze zrozumiał. Zbudował sobie studio filmowe jako więzienie, tak? W kontenerze.
Łukasz na samym początku się zastanawiał, czy nie skłamać, że wiedział, że chłopak jest chory, po to, żeby wzbudzić jeszcze większe kontrowersje, bo on generalnie chciał sobie zepsuć wizerunek, żeby ludzie chcieli, żeby on siedział w więzieniu, mu wpłacali trzydzieści złotych za każdą minutę, nie? I chciał wzbudzić kontrowersję jeszcze większej i powiedzieć, że serio wiedział, że jest chory, po to, żeby ludzie go wyzywali jeszcze bardziej i jeszcze ludzi bardziej wbijało do niego na Instagrama.